Cześć, to ja Olek. Mamy już pięćdziesiąt subskrypcji, a więc bardzo Wam dziękuję. I z tej okazji zbudowałam coś fajnego. Akurat nie jest nic z moim kanałem albo coś takiego, ale to taka fajna budowla w Minecrafcie. Mega, bardzo ogromna jest. I jest teraz za nami w tej chwili. Jest to, pewnie już poznaliście po tytule filmi-, tytule filmiku. Jest to samolot. Tak. Budowaliśmy samolot tutaj. Tak, taki Aer Lingus jakby. No, no, tak. Coś budowałem. Tak wygląda. I tutaj są kółka i silnik i skrzydła. I teraz polecimy dookoła. Oj, coś tutaj się zgliczowało. No. Samolot ma sto siedemnaście bloków długości, stąd aż dotąd, do końca tu. No i teraz wejdźmy do środka. Tutaj są schody. I tutaj jeszcze zobaczymy na kółka. I tak wygląda z góry. Tak z góry wygląda. Dobra, teraz idziemy do środka. Okej, tu są drzwi. Teraz, najpierw jest pilot cabin. Tutaj są piloci, sterują samolotem. Takie mechanizmy tu mają. No i właściwie to, to zajęło było dość długo, bo zdobyłem pięćdziesiąt subskrypcji i przez ostatnie kilka dni budowałem ten samolot. No i bym, przeli-, po-, bym tak zgadnął, że przez te, te kilka dni, co budowałem samolot, na tym świecie spędziłem tak z cztery godzinki budowałem, a więc dość długo. A dłu-, a tak długo zajęło, bo tak najdłużej mi zajęło ta część siedzenia.
Tutaj są siedzenia, można usiąść. Jest ich w całym samolocie sto osiemdziesiąt siedzeń. Czyli musiałem coś takiego robić tutaj tak i tu. I to, dywan, siedzenie i tutaj taki stoliczek, to tak można robić. Musiałem to robić i musiałem to skopiować sto osiemdziesiąt razy. To ba- wyobrażacie to sobie? To bardzo długo zajęło. <clears throat> I raczej i nie mam żadnych rzeczy takiej albo World Edit, albo albo tak, albo rzeczy do kopiowania nie używałem, bo na takich rzeczy jeszcze nie wiem, jak używać, chociaż, chociaż długo gram Minecrafta, jeszcze nie wiem, bo takich rzeczy nie robię za bardzo. No to musiałem to ręcznie skopiować to, te wszystkie siedzenia i to najdłużej było. Tutaj jest wejście do... Bo wiecie o tym, że jak jest taki długi lot samolotem, no to zazwyczaj jest, wię-, jest, jest kilka pilotów, no i po kolei by sterowali samolotem raczej. Czyli dlatego, bo pewnie, bo pewnie za długo by go byłoby, żeby, żeby tylko ten, żeby się zmieniali. No i tutaj można drugą przerwę mieć, to jest łóżko. Tutaj można spać i tu stolik. No i tak. I tu łazienki są też. Właściwie to chyba pokazywałem, ale już teraz pokażę. O, i tu sedes jest. Można sobie usiąść. I teraz to... Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Musiałem się czegoś upewnić, czy na pewno, bo czułem, że coś zapomniałem tam dodać, ale jednak nie, na szczęście. No i tak. Tutaj są skrzydła. Tak, i silniki. O, jeszcze zapomniałem coś. Coś. Jeszcze sobie usiądę gdzieś. Tak. Dobra, lecimy. No to tak. A więc mówiłem, prze-, przez cztery godziny powiedziałbym, że spędziłem na budowaniu tego samolotu przez ostatnie kilka dni. No to mam nadzieję, że wam się ta budowla i filmik podobał. No i dziękuję za pięćdziesiąt subskrypcji. No to pa!